To miała być historia jak z bajki, ale Artur Boruc nie jest królewiczem, reprezentacja nie jest piękną królewną, a Franciszek Smuda z całą pewnością nie jest dobrotliwym królem. I zamiast bajki mamy cyrk. Cyrk, o którym w dodatku nikt nie chce mówić oprócz jednej osoby. Artur Boruc, witam Cię serdecznie. Witam, witam. E, tylko żebyś Ty coś musiał powiedzieć, to ja musiałem przejechać aż do Florencji. A jak ja tutaj przyjechałem, to Ty byłeś na Sycylii i wracałeś przez całą noc, wracając... Wracałem specjalnie po to, żeby, specjalnie... żeby tutaj przyjechać i coś powiedzieć. A jak wracałeś, to wypiłeś jakieś wino, na przykład jedno albo dwa? Ja miałem okazję, wiesz. co prawda lecieliśmy samochodem, ale, ale, ale no... odwóg na tyle krótki, że... Wystarczyło mi tylko Coca-Cola. A potem jeszcze autokar był? Potem był autokar, tak jak najbardziej. Ale no, nie no, na wino przyjdzie czas. No. Udało się bez alkoholu, tak? <laughs> Udało się, tak jak najbardziej. No to powiedz mi teraz, co takiego wydarzyło się podczas lotu z, z Kanady do, do Francji? Yy, czy wydarzyło się coś takiego, co, co bardzo utkwiło Ci w pamięci? Jeszcze może jeszcze zacznę tylko od tego Twojego wejścia, od tego twojego, twojego, twojego początku tak naprawdę. Czyli jeśli chodzi o, o powrót tak, z, z Kanady, no to wydaje mi się, że yy, wszyscy jesteśmy ludźmi, tak? Wszyscy staramy się, no ja, wydaje mi się, że nie wiem, przez ostatnie kilka lat, yy, czy mówmy się, przez ostatnie kilkanaście miesięcy staramy się zmienić troszeczkę, ocieplić trochę mój, mój wizerunek i, i, i zrobić coś, co, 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 co wydaje mi się będzie w miarę miał ręce i nogi. Chciałem wrócić na ten, na ten top tak? i chciałem zrobić y, jeszcze coś dla siebie, dla, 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 dla moich bliskich. No i poprzez to tak umówmy się dla, dla, klubu, dla klubu, w którym gram, czy, czy reprezentacji. Tak? No i, i wydaje mi się, jeśli chodzi o tą całą sprawę, tak, to muszę zacząć od tego, że to, to już nie chodzi o to, czy, czy ja jestem reprezentantem Polski, czy nie, tylko bardziej boli mnie to, że, że jako osoba prywatna dotknęło mnie to bardzo i wydaje mi się, że wszystko, na co pracowałem przez ostatnie kilkanaście miesięcy, że tak, powiem, poszło się. No dobrze, Artur, ale wypiłeś wino, wypiłeś za dużo tego wina, według ciebie zachowywałeś się jakoś niestosownie. Ja ci może przytoczę no, to, co pisze przegląd sportowy. <grym> mm. Nasi reprezentanci wybrali alkohol, konkretnie francuskie wino w małych plastikowych butelkach. W pewnym momencie według relacji jednego ze świadków obaj zawodnicy przeszli na tył samolotu, gdzie znajdują się toalety i tak zwany aneks kuchenny. Tam zaczęli zachowywać się niestosownie, zaczepiali stewardessy, wszystko oczywiście z winem w ręku. Prawda to czy fałsz? No z reguły jest tak, że w każdym domu najlepiej człowiek się czuje w kuchni, tak? <laughs> Ale jeśli chodzi o samolot, no to no mówmy się, że tak, że, że, że lecąc yy, bodajże 7 godzin, tak? No... Z czasem człowiek musi wyprostować nogi. Ja nie chcę, nie, ja nie chcę mówić, że no umówmy się, tak, wypiłem wy, wino, tak. Jedno? Dwa? Nie ma znaczenia, naprawdę. To nie ma znaczenia. Nie jestem pijany, nie, tak. Niektórzy mówią, że sześć. No, o, to być może, no nie wiem, być może byłem dla, dla kogoś, pewnie wypiłem, nie wiem, jest dwadzieścia, tak. No to kwestia tego, wiesz, jak, jak, jak mnie postrzega, tak, no nieważne. Bardziej chodzi mi o to, że, że wszędzie na świecie przyjęło się tak, no, nie wiem, może przykład Florencji, tak że tutaj nawet dzień przed meczem jest podawane normalnie wino i ktoś pije jeden kieliszek, a komuś potrzeba jest, nie wiem, dwa, trzy kieliszki, nie ma z tym problemu, tak? Absolutnie. No więc dziwi, dziwi mnie to, że, że została rozpętana aż taka afera, jeśli chodzi o to, co, co robiliśmy w tym samolocie, tak? No bo umówmy się, że, że każdy z nas, tak, jeśli jest w dobrym towarzystwie, tak, no to, no to, no to jest troszeczkę wyluzowany, jest, jest, nie wiem, pewnie głośniejszy trochę niż, niż, niż normalnie, no i... Było jak było trenowi, pewnie po prostu nie, nie, nie pasowało to, że, że może my się bowiem lepiej od niego, więc wyszło tak i wyszło, tak, wyszło. Wy, czyli ty i Michał Właków. Ktoś jeszcze? Nie, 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 nie. Dobry. Nasza, nasza dwójka. Tak, tylko nasza dwójka, tak, tak. I rzeczywiście, że tak powiem, już kolokwialnym językiem robiliście sobie jaja, tak, śmiechy, chodziliście, zaczepialiście no tam tych tak, tak. ludzi, ale... Nic, nic, ponad, nic, po, nic poza nie, jakimiś te, granicami rozsądku. Tak? No, Mówmy się, że ja jestem pod padziochem w tej kadrze. Tak? Nie, nie, nie wydaje mi się, że... że no, nie jestem na tyle głupi, tak? głupi, głupi żeby, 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 żeby robi, robić coś wbrew sobie, bo, bo zależy mi na grze w korepetycji. Osoby trzecie doniosły selekcjonerowi i on do was podszedł. I, i co takiego powiedział? Co wy k robicie? Ludzie przychodzą do mnie. No dobra, może... Więc co takiego powiedział? No że ludzie, nie wiem, że po prostu ktoś przyszedł do niego tak, i powiedział, że, że pijemy wino z gwinta. No więc umówmy się, tak? No, no a ty co odpowiedziałeś? Powiedziałem, że trenerze, że my nie pijemy z wino, z, żadnego wina z gwinta, tak? No widział rzeczywiście, że stały butelki u nas na, na tatkach, na więc no, normalne. Wydaje mi się, że to jest w miarę normalne, tak? Że ktoś się posiłek, tak? Ktoś ma ochotę na pić się wina, po prostu pije. tym bardziej, że trener podkreśla, że nie ma dla niego problemu, jeśli wypijesz, jesteś przy nim, wypijesz sobie wino. Nie, dla niego nie ma absolutnie tego żadnego, żadnego problemu, tak. Więc wydawało nam się to w miarę normalne. No i jednak okazuje się, że to nie było, tak? Bo komuś nie pasowało, po prostu tak jak się zachowujemy, że jesteśmy być może zbyt bardzo wyluzowani, tak? No, ale, ale... No i trener zareagował, tak jak zareagował, tak? No mu się to bardzo nie podobało, ale ty widziałeś, że mu się to nie będzie podobać chyba, prawda? Bo wiesz, że on nie ma podobnego poczucia humoru do twojego. No być może nie, ale to nie jest kwestia poczucia humoru, tak? To kwestia podejścia do życia, wydaje mi się, tak? Inne macie podejście do życia zdecydowanie. W sensie wiemy o podejściu do sytuacji, tak? Tak, tak, dokładnie. No wszyscy mówią się tak, no trener podkreślał, że zgwozdanie kończy się po śniadaniu tak następnego dnia. Podkreślał z całą pewnością. No, za każdym razem kiedy tylko tak no, mówił, że chciałby, żeby wszyscy razem byli, tak, powiedzmy w hotelu jeszcze żeby nie było tak jak wcześniej, że się wszyscy rozjeżdżają gdzieś od razu po meczu. Wiesz, no, no... Nie widzę tutaj żadnej wiesz, jakiegoś, jakiejś konsekwencji w tym, co tak naprawdę robimy teraz na zgrupowaniach, czy było robione tak, no bo jednak zdarza się, że ludzie wyjeżdżają tak, czy bezpośrednio po meczu, czy, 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 czy yy. są przypadki losowe, tak, gdzie ktoś rzeczywiście coś musi zrobić i dalej, tak dalej. A jeśli chodziło o tą sytuację, no to my jechaliśmy. Jechaliśmy do klubów, tak każdy, każdy miał, nie wiem, powiedzmy, ja miałem, ja miałem zaplanowany trening tak, na godzinę 17, i normalnie przystosowałem się na trening, wszystko było normalnie, elegancko i nikomu jakoś nie, e, nie pasowało to, tak jak wyglądam, czy ewentualnie się no bo, tak bo jak się bo... A jak wyglądałeś? Nie gdzieś w tylko na lotnisku w Warszawie, ty wyglądałeś podobnie, czy? Nie wiem, no pewnie wyglądał w Warszawie, wyglądał pewnie teraz już gorzej, no to jeszcze szczęście, żeby tam nie było, tak? Ale nie mówię o ubraniu, bo to też jakieś takie są doniesienia. Każdy, każdy... Czy... podobnie ubrany każdy... jak Michał na przykład? Nie, nie, nie. Ja, nie wiem, z, jakimś tam, nie wiem, yy, zwykłym ubraniu, tak? No, prywatnym tak, mówię się, więc każdy może nosić to, na co no, to, no, to, no, to ma ochotę. Michał akurat miał ochotę użyć yy, koszulkę Jordana, no i, no i okej. Okay, no. No, zdawaliście sobie sprawę, czy, czy, nigdy, czy w ogóle sobie nie zdawaliście sprawy, że swoim zachowaniem takim bardzo luźnym prowokujecie jakoś selekcjonera? Znaczy, umówmy się, że, że trenera bardzo łatwo jest prowokować, tak? Tym bardziej, że jestem, tak jak wspomniałem wcześniej, tak? Jestem osobą, która jest troszeczkę yy, bardziej obserwowana przez trenera niż, niż normalni tak? zawodnicy, No, Umówmy się, że są równi, i równiejsi, ja jestem tych mniej równych. I, I dlatego wygląda sytuacja tak, jak wygląda. Wydaje mi się, że w przypadku, nie wiem, jeśli przekroczyłbym jakieś granice, no to rzeczywiście miałbym, nie miałbym pretensji zupełnie, nie miałbym... nie miałbym nie miałby o czym tak naprawdę rozmawiać, tak? Schyliby mi głowy i... i okej. Okay. Rozumiem, zrobiłem źle. Koniec kropka. No w tej sytuacji akurat nie czuję się zupełnie w żaden sposób winny, w żaden sposób odpowiedzialny za tę za całą aferę, bo... No bo nie. Jeszcze raz podkreślmy. Nie było zakazu picia alkoholu na pokładzie samolotu. Było coś takiego, czy nie było? Zakazu. Ja nie, nie słyszałem słów, nie wiem, e, absolutny zakaz picia, tak? Słuchajcie, mhm. ten Jest Wiesz, to na no ogólnie... Te... To wszystko, to wszystko nie wiem, no, wszystko jakoś troszeczkę dziwnie wygląda mimo wszystko, tak. Zakaz picia wziął się z tego, że powstały jakieś afery tak? a propos alkoholu i tak, dalej, i tak dalej, i wydaje mi się, że nie wiem, że rzeczywiście no, żyjemy w Polsce, tak? Mówmy się, że... Może ten wątek może zostawię. Tak? Nie no kontynuuj. No. Nie, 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 nie. Podejrzewam, nie. No, ch nie, że nie. 80% ludzi wracających gdzieś na, na lotach ze Stanów Zjednoczonych jest w stanie wypić jedno, dwa małe wina lub dwa małe piwa, a niektórzy zdecydowanie więcej. Tak? Ale ty jesteś piłkarzem, reprezentantem Polski, któremu bardzo zależało na tym, żeby do kady wrócić, który mnóstwo e, wysiłków to włożył dokładnie. i który miał też świadomość, że trener nie szczególnie za tobą przepada. Tak? No, dokładnie, dokładnie. I, a mimo to... Tak, tak. No, ja myślę, że, Ej, myślę, że, ja myślę, że po prostu nie wiem. No, trener, tak mi się przynajmniej wydaje, tak, że trener po prostu, nie wiem, no, szukał troszeczkę dziury w całym, jeśli chodzi o mnie. Nie wiem, czy o Michała. W każdym razie chodzi o, to, chodzi o to, że po prostu trener... Nie, mam wrażenie, że po prostu nie radzi sobie z osobami, które mają coś do powiedzenia i z osobami, które... które yy, wydaje mi się, nie wiem, no, mówię teraz o sobie, tak? Że, yy, wydaje mi się, że, że swoim zachowaniem... Absolutnie nikomu nie obłaczają, tak? Nikogo, nikogo nie, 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 nie deprymują, czy nie, nie, nie.